Witam w pierwszym odcinku z Władcy Pierścieni Powrót Króla. W tym, tak powiem, let's playu, mm, ogólnie w tym teraz levelu będziemy, mm, taka jest mm, przedsmak, te, to co nas czeka, to, to jest tak jakby niby tutorial, tutorial przygotowujący nas do mocniejszej walki.
For a wizard is never late, nor is he early. He arrives precisely when he
Nie, nie, nie musiałem z tego robić let's playa, bo to każdy przejdzie, znaczy z tego odcinka, bo każdy ogólnie przejdzie, nie? Ale jak już z całego, to z całego. No to robię z całego. No i tutaj zaczynamy rozgrywkę. Oczywiście wszystko zacząłem od nowa. Najbardziej mi przeszkadzają to, co tutaj spada na nas, o.
Take a few of these, if you don't mind.
No, trochę tutaj spada nas z tego.
I'd suggest a speed attack.
Na początku zawsze jak zaczynam grę, tam takie malutkie lagi tutaj jak teraz, o, widzieliście sami to. Ja tutaj nie będę tak... Mm, o, jestem level, znakomicie, znakomicie, perfekcyjny. Oh my godness. Oh yeah. Perfection. Idealnie.
Shields with fierce blows.
O fuck, nie ma idealnego.
Legolas!
Gandalf, up here! The wall must be defended. Hurry, more are coming.
Up this ladder!
Hmm. Akurat mi się ci zdr... Nie cierpię właśnie tych ludzi, znaczy nie ludzi, orków, z tarczami. To jest najgorsze, co może być.
I'm here, Legolas!
Cast your power upon them.
No, że strzelają w nas.
Knock their arrows aside. Thin their...
Gandalf! Help me clear the causeway! Bring up the powder! Kill them all!
We cannot wait to Aragorn!
Sorry, muszę się też napić, bo nie zdążę. Da. Zdążyłem. A jednak.
I am coming, Aragorn!
Tak to się robi. Będę regularnie. Jeżeli mówcie, ja bardzo dużo gier przeszłem, mam je na kompie, mam dobry komputer, to mm, mogę zrobić parę let's playów z tych gier. Nawet już mam już przygotowane parę let's playów. Ale jednak tylko chciałem zrobić z, powrót, z powrotu króla. Wiecie. To nie nabijałem w ogóle leveli, bo i tak idealnie, jak miałem, no to idealnie, no to jest dobrze, nie? A jak jest idealnie, no to...
I teraz Gandalf, Gandalf weźmie tą różdżką, yy, uderzy w ziemię. No i tutaj, no i tutaj no, nabroił trochę. Jeszcze wam pokażę, co najlepiej wybrać. Jakie najlepiej czary. Najlepiej nie bierzcie komb, które są bardzo trudne. Komba trudne, potem w walce trzeba nacisnąć ich parę razy, parę klawiszy i potem nie wiecie, trzeba, no, atakują was, a wy kombo sobie robicie, no to najlepiej takie, jakie on uderzenie teraz zrobił, takie, że ręka się w górze bierze i uderza w ziemię. To jest takie zbiorowe, szybkie uderzenie. Bardzo mi się podoba i y, ulepszamy to strzelanie i ulepszamy zdrowie Gandalfa. I w ogóle dla wszystkich. Mm. Dobra, dobra. Mhm. No sobie, no. Pięciu. Łe. Ale znakomicie. Mhm. Ech, um, dobra, już tam. Gandalfa, nie? No to tak, nie robimy takich rzeczy, bo to jest bez sensu. To. Tak, to trzeba kupić. Obowiązkowo. Eee, trwale zwiększa. To też powinienem kupić, ale mi nie starczy kasiorki. Eee, sąd ostateczny. Nic. Tak, tylko to. Na razie. Dobrze, dziękuję wam za obejrzenie. Możecie skomentować, subskrybować mnie, ale proszę, żebyście mnie zasubskrybowali. Eee, naprawdę jest miłe, jeżeli patrzycie, że ktoś was zasubskrybował.
Lie Sauron now turns to Gondor, the last free kingdom.
Mm. Ja oglądam bardzo dużo let's playów.
His war on this country will come swiftly.
No i nie twierdzę, że taki mój jest najlepszy, ale
He senses the ring and draw close, on the strength of the ring-bearer Fail.
no. Do obej, obej, tam trochę wam tam to dobejrzeć, obejrzę wam, więc y, ja się już będę z wami żegnał.
This war must be decided by the smallest of things.
Po prostu to dobej, obejrzyjmy to i już ten kończę, dobrze.
The ring found.
No. Albo dobra, już kończę.
My task I beheld it in the form of Bag End.
No dobra, więc komentujcie, komentujcie i komentujcie. Jeszcze raz komentujcie.
Then I realized how cleverly it returned to the world of men.
I komentujcie. I jeszcze możecie skomentować. No dzięki, cześć.